Dzień dobry. Dnia 7 września, godzina 15:40. Kilka godzin, dosłownie 6-7 godzin przed zaćmieniem Księżyca w 15 stopniu Ryb i Słońce w 15 stopniu Panny. To jest taki dosyć szczególny moment resetu, ponieważ Księżyc jest zaćmiony na węzłach północnych, czyli na Rahu. I to jest taki jakby reset Rahu każdego z nas. Oczywiście każdy z nas ma węzły księżycowe, czyli Rahu gdzie indziej w stosunku do momentu urodzenia. Rahu, czyli północne węzły księżycowe, to jest takie najgłębsze pragnienie życiowe. To, co chcesz zrealizować. I teraz mamy reset, czyli taki trochę remanent. Czy mi się udało, czy mi się uda i moment, jeżeli się nie udało, no wiesz, to już zależy, na jakim etapie życia jesteś. No, na przykład mi się nie udało. I już się nie uda. Już mniejsza o szczegóły. I to jest taki moment zaakceptowania tego. I tu wskazana jest całkowita samotność, bo ta energia jest tak potężna, ona po prostu wyjmuje to z ciebie. To jest tak jakby bilans życia. No oczywiście, inny jest bilans życia 45-latka, inny 62-latka. To jest oczywiste. Ale to jest bardzo twórcze, no bo przecież wszystko się zmienia i to, co się zdarzyło do tej pory, wyciągamy wnioski z tego. To, że się coś nie udało, no dobrze, dobrze o tym wiedzieć. Dobrze to zaakceptować, być z tym. To nie znaczy, że się nie może udać, tak? Zwłaszcza, że kreacja następuje z punktu właściwej diagnozy. I to zaćmienie jest właśnie na właściwą diagnozę. Rahu, czyli północny węzeł księżycowy, jest z księżycem, czyli ze swoim patronem, zaćmiony. To jest niezwykły moment. Zaćmiony, czyli pewnego typu iluzje są zaćmione. Bo być może nie udało ci się zrealizować pragnienia życiowego Rahu, Bo miałeś jakieś iluzje. I to jest dobry moment, żeby zobaczyć te iluzje. Być może popełniałeś błędy. Być może pewnego typu twoje przekonania uniemożliwiały to. Dobra. Wczoraj miałem cudowną rozmowę z przyjacielem, który to jest paradoks. To jest paradoks, który też mnie dotyczy. To jest droga Rahu. On ma inną drogę Rahu, ja mam inną. I w tej rozmowie dotarliśmy wspólnie do takich wniosków, realizacji, nie realizacji, tylko uświadomienia sobie, że cała sprawa polega na naszym podejściu do sprawy. Na przykład on, ten mój przyjaciel, ma wszystko. On jest bardzo młody, dużo młodszy ode mnie. Ma wszystko. No już bez szczegółów. I utknął, mając wszystko. Mając zasoby i wiedzę i osiągnięcia, nagrody w swoim rzemiośle, w swojej wiedzy, na skalę europejską. I utknął. I nie wie, co dalej. No to ja mówię mu, co dalej. I o tym jest to zaćmienie. Ja jestem jego lustrem. Też mam wszystko. I też utknąłem. Utknąłem. To jest prawda. Pomijając treść mojego Rahu i jego Rahu, to jest, no wiesz, to jest 12 punktów horoskopu i każdy z was ma Rahu gdzie indziej. I to zaćmienie jest o tym, żeby zobaczyć, na ile na twoim etapie życia udało się to pragnienie życia zrealizować. I tak jak w przypadku tego mojego przyjaciela, czy moim, zobaczyć zaćmienie zaćmiewa iluzje, które nam do tej pory nie pozwoliły zrealizować swojego pragnienia życia. To jest cudowny moment. To jest bardzo uniwersalny, bo to Rahu dotyczy wszystkich. Północny węzeł księżycowy. Pragnienie życia.
To jest remanent po prostu. Jeżeli nie udało ci się zrealizować pragnienia swojego życia, to to zaćmienie pozwala zobaczyć komponenty tego. Może twoje niewłaściwe podejście, niewłaściwe działania, niewłaściwe przekonania, zaniechania też. Bo od Rahu uciekamy. To jest właśnie cały ten dualny paradoks, że Rahu jest wyzwaniem. To jest pragnienie, ale to jest trudne do zrealizowania, bo to jest nowe, tego nie znasz. To musisz stworzyć, postarać się, naprawdę mocno postarać się. I zwiewasz do ketu, czyli do południowego węzła. Bo to jest łatwe, bo to znasz. Ale to cię z kolei nudzi, nie spełnia. Bo to ci wychodzi lewym, małym palcem lewej ręki. To ci daje bezpieczeństwo, jakoś żyjesz sobie, wszystko jest git, ale to jest znane, to jest łatwe, to jest... Tam nie ma tej ekstazy. I o tym jest dzisiejsze zaćmienie Księżyca. Koniunkcji Rahu. Rachunek sumienia z samym sobą. I najlepiej to przeżyć w całkowitej samotności. Zobaczyć to. Dobra. Załóżmy. Przegrałem. Okej. Może nie okej, ale akceptuję to. I widzę, czego przegrałem. I biorę za to odpowiedzialność. O to tu chodzi. Tylko o to. Miłego zaćmienia życzę.